Myśmy byli studentami w Krakowie, a on już wtedy był biskupem. Święcenia niektóre, te mniejsze, prawda, udzielał mi właśnie Jan Paweł II. No, w tamtych czasach, kiedy ja już byłem księdzem, a to były czasy trudne, jeszcze czasy komunistyczne, Jan Paweł II czy kardynał Wojtyła był tym, do którego jechało się ze wszystkimi trudnymi sprawami. Ja w okresie komunizmu ileś tam razy się narażałem. Był taki moment, że napisałem takie pismo do pierwszego sekretarza, Edwarda Gierka, o sytuacji Kościoła w Polsce, pokazującym, prawda, ten. Wiem, że on, odpis tego listu posłałem także Wojtyle, odpisał mi, do dzisiaj mam to pismo jego, odpisał mi i był jakimś takim oparciem także dla mnie. Później już jako papież wiem, że pytał różnych ludzi o mnie, co się ze mną dzieje. Kiedy przyszła wiadomość, że będzie międzynarodowe spotkanie młodzieży z papieżem w Częstochowie, natychmiast pomyślałem, że może uda się jakąś grupę Rosjan tam do Częstochowy zawieźć. I udało się. Mnie bardzo często pytali, dlaczego to zrobiłem. Były trzy powody. Przynajmniej ja tak sobie to formułowałem. Pierwszy powód to był taki powód jednak religijny. I doskonale wiedziałem, powiedzmy, że zdecydowana większość tych młodych to są ludzie nieochrzczeni. Może w ogóle niektórzy nie słyszeli o Chrystusie, ale sobie myślałem, może w tym klimacie, który tam będzie, w klimacie tych młodych ludzi z całego świata, może w tym klimacie spotkania z papieżem, może, prawda, coś z tego do tych ludzi dojdzie. I to był pierwszy powód. Drugi powód był taki. Wiedziałem, że w dniach, kiedy papież przyjeżdża do Polski, Polacy są dobrzy. Ogromnie zależało mi na tym, żeby młodzi Rosjanie poczuli taką dobroć, prawda, drugiego narodu słowiańskiego. Bo ciągle mi strasznie zależy na tym, żeby między tymi naszymi narodami rzeczywiście była przyjaźń, a nie wrogość. I wreszcie trzeci moment, trzeci motyw, który był. Nikt z tych młodych ludzi nigdy nie wyjeżdżał za granicę.
Bardzo mi zależało na tym, żeby tym młodym ludziom trochę otworzyć świat, żeby oni zaczęli jeździć. Wtedy, jak człowiek zna trochę, prawda, nie tylko swoje własne miasto, nie tylko swój własny kraj, ale trochę świat, to zaczyna być, rzeczywiście się rozszerzać i zaczyna być trochę innym. To są te trzy motywy, którymi ja się wtedy kierowałem. Wcale nie chciałem, to nie, niektórzy mnie to, nie było moim zamiarem przyprowadzenia jak najwięcej ludzi do Kościoła katolickiego. Absolutnie nie. Każdy ma swoją drogę, prawda? Każdy tą drogę swoją jakoś musi odnaleźć. Wiem, że to zrobiło na papieżu duże wrażenie. Ktoś mi mówił nawet, że bo te spotkania międzynarodowe, to było któreś z kolei, że właściwie dopiero po tym spotkaniu częstochowskim papież nabrał przekonania, że rzeczywiście takie spotkania należy czynić. To, że przyjechali ludzie, młodzi ludzie z Białorusi, z Rosji, to z całą pewnością wiem, było wielką radością papieża, było wielką radością.